Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego już odcinka serii Pokemon Gaia Randomizer Nuzlocke. Kochani, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku udało nam się mm, przebyć całą Sabulo Tower na sam szczyt i zdobyć mega ewolucję U P I A. Jesteśmy, mm, przynajmniej ja, w niebo wzięty. Z tegoż to powodu, że potem dostaliśmy Pokemona, który może mega ewoluować, to tym bardziej jeszcze mnie mm, motywuje. E, udało nam się pokonać złoczyńców, którzy porwali też Regirocka, czyli mają kolejnego Regiego. Dostaliśmy mapę oraz H M Surf, dzięki któremu będziemy mogli się przedostać dalej na kolejną lokalizację, po drodze łapiąc kilka Pokemonów, co mnie też bardzo cieszy, bo Pokemony będą nam potrzebne. Niemniej jednak, kochani, na samym początku tego odcinka zapraszam was do zostawienia łapki w górę, komentarza, jak również zachęcam was do subskrypcji kanału. Dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią, kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trener Dimitriego, zapraszam też na swojego Instagrama. Uff, szybko mi poszło. A tymczasem, kochani, przechodzimy do Team Recapu. Mm, ja się muszę jakoś tak usadowić, żeby ten kadr miał w ogóle sens. Um, Okej, na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Dundersztyc na poziomie trzydziestym czwartym z abilitką Overgrowth trzymający swój przedmiot do mega ewolucji i z atakami takimi jak um, Sleep Powder, Petal Dance, Razor Leaf i Growth. Kolejnym Pokemonem jest Nutella na poziomie trzydziestym czwartym z abilitką Quick Feet i z atakami Tackle, Rock Smash, Sand Attack i Bite. Kolejnym Pokemonem jest Decimus na poziomie trzydziestym czwartym z abilitką Water Absorb i z atakami Quick Attack, Tackle, Water Pulse i Aurora Beam. Kolejnym Pokemonem jest Sonic na poziomie trzydziestym czwartym z abilitką Static i z atakami Thunder Punch, Swift, Thunder Wave i Low Kick. Kolejnym Pokemonem jest Naruto na poziomie trzydziestym czwartym z abilitką Pressure i z atakami Dragon Claw, Ancient Power, Earth Power i Shadow Sneak. I ostatnim Pokemonem jest Szafralo na poziomie trzydziestym czwartym z abilitką Intimidate, trzymający Exp Share i z atakami Aerial Ace, Quick Attack, Wing Attack i Close Combat. Um, tak się przedstawia moja drużyna. Jak widzicie, moje Pokemony w pełni są wytrenowane na trzydziesty czwarty poziom. Wszyscy mogą się nauczyć pływać, patrz. Um, no ale Decimus. Decimus, naucz się tego, może zamiast tego Tackle naucz się um, akurat surfa, tak? Powiedz, że ja go surfa nauczyłem. Ja go kata nauczyłem. A też dlatego wszyscy się mogli tego nauczyć. Mm.
Fucking shit! Ale żem odwalił w tym momencie. Ale i tak będę potrzebował Pokemona z katem, więc no trudno. Nie, no nie miało tak być. Mm, dobra. E, to nie jest nowa droga. To jest jeszcze cały czas to samo. Mm, tak? Chyba tak. Przynajmniej mi nie pokazuje, żeby to była nowa droga. Mm, dobra, Spirit Tomb. Mm, możemy mega ewoluować w jakiś sposób, tylko jeszcze... A, w ten sposób możemy mega ewoluować. I użyjmy może tego Petal Dance'a. Wow. Mega Evolution. Rain Kiss, okej. My mamy podtyp trujący, więc e, Pokemony typu Ferry za wiele nam nie zrobią, ale no, e, e, jak fajnie. Ej, tu jest jaskinia. Jak się dostać do tej jaskini? I tu jest Marowak. Złapmy go. Jest to Pokemon ziemny. Próbujemy Ultrabolem i się łapie. Pięknie. No oczywiście, że chcecie nazwać. E, Marowak sam w sobie jest naprawdę fajnym Pokemonem. Mm. A może... Dobra. Niech będzie. Ehm, nazwę go Rex. E, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Niech będzie. Mamy Rexa. Um, tylko teraz ja bym chciał się hmm, udać gdzieś w miejsce, gdzie będę mógł też złapać Pokemona Roserade. Um, to może Szafralo. Um, jedziemy z Aerial Ace'em. Okej. Sharpedo. No to tutaj zdecydowanie Sonic może też pójść. Thunder Punch. Świetnie. E, Szafralo trzydzieści pięć. Ja chcę już nową lokalizację, bo to nie jest chyba nowa lokalizacja. To jest cały czas stara lokalizacja. Spawn map. Sabulo Cross. No, to jest cały czas Sabulo Cross. My w Sabulo Cross złapaliśmy w trawie Pokemona, więc no nie możemy tutaj nic złapać, ale Sharp, Sharpgast Spawn to już jest nowe. Jeszcze Reliquia Ruins, ale to też my tutaj łapaliśmy chyba Pokemona. Mm, tak, potem mamy South Sea Stretch i mamy valoon Way i valoon Town. Dobra. Tak, to jest tutaj to miejsce i w tym miejscu możemy sobie złapać Pokemona, co też chyba uczynimy.
Come on, come on. Tu jest w ogóle trawa. Może lepiej było do tej trawy iść. Szkoda mi na ciebie ultrabola, wiesz? Bo to jest zwykła Sunflora. Ojej, no dobra, no. Jak w trawie pojawią się ciekawe Pokemony, to nie wiem, co zrobię. Denerwuję się. Um, imiona. Jesteś samicą. Niech będzie propozycja użytkownika MaxCox Marta. Um, dziękuję za komentarz i serdecznie pozdrawiam. Marta. Tu już widzimy trawę. Um, chyba dobrze zrobiliśmy, że tutaj przypłynęliśmy. No, w trawie na przykład Porygon. I tutaj mamy T M. T M czterdzieści. A co to za T M? Um, Zap Cannon. No proszę, co tu jeszcze się pojawia? Trubbish. No, ciekawie, ale ten Porygon dwa fajna sprawa. Igglybuff. To już średnio. O, i tu mamy kolejną lokalizację. O, i tu mamy mega przedmiot do Gyaradosa. Świetnie. A, i tu będziemy mogli dive'ować. Ale jeszcze tego nie zrobimy, bo nie posiadamy takowego przedmiotu. Super Potion. Um. Dobra, zawalczmy, bo w sumie trochę walk też się przyda. Dwuwalka. Swalot i Roselia. Um, zmienimy może na... na Szafralo. Tego Swalota trzeba rozwalić, bo przecież mnie obrzydza. A czemu ja użyłem walczącego ruchu? Ja chciałem bajta użyć. Amnezja. Nie kompromituj się. No właśnie. Musiałem trafić na Swalota. Clefairy. Um, jedziemy. Mega ewolucja. Teraz w tym dzisiejszym odcinku to ja się będę bawił tą mega ewolucją, nie? Jestem tak podjarany tym, że mogę w końcu w grze mega ewoluować Pokemony, że wy sobie nawet sprawy nie zdajecie, nie? Hmm, czekajcie. Widzę, że muszę trochę ten kadr... O! Przesunąć i powinna być gitara.
A, jeny, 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 tak. I tu mamy nową lokalizację. I nie wiem, czy liczyć na to, że gdzieś się tutaj pojawi e, trawa, czy, czy może nie. Mm. Dobra, Dragon Claw. Naruto też niech sobie podexpi Raidon. A zostańmy, bo w sumie mamy Earth Power, który będzie super efektywny i pięknie. Tam był przedmiot do Gyaradosa. Mm, mega kamień. Mamy przedmiot. Też water. Mm. Tutaj mamy przeciwnika, dwa Pokemony Starmie. Spróbujemy bez Mega Evo. No, gdybym miał Mega Evo, to zapewne bym go pokonał. Um, dobra, Szafralo trzydziesty szósty Diggersby. Um, wbijmy już może ten trzydziesty piąty Dundersztycowi e, i zrobimy małe machniom. Zmienimy na Sonika. Tu zabierzemy Expshare'a i damy może... Może Decimusowi. Mm. A dlaczego by nie? Ała. Give. Expshare, ok. Dobrze, i tu mamy Motima. E, nie chciałem. Chciałem go złapać. Też mi szkoda Ultraboli akurat na Motima. No ale no, no już niech będzie, nie? Co mi więcej pozostaje? Mm, jakieś imię teraz dla niego. Mm, mm, mm. No to bym sobie zostawił na jakieś um, ciekawsze Pokemony. Niech będzie... <laughs> Dobrze, no niech będzie propozycja użytkownika e, U B dwa jeden trzy siedem Eunos. Eunos. E, niechaj tak będzie. Euno. Eunos. I tu mamy valoon Way, ale ja idę w trawę. W trawie podejrzewam, że będzie może coś ciekawszego. I w wysokiej trawie spotykamy Dragiego. Jeden z moich ulubieńszych Pokemonów. Um, Thunderwave. Możecie się śmiać, ale ja lubię tego Pokemona. Mi się podoba. Mi się bardzo podoba ten Pokemon. Yy, I teraz jakieś imię dla niego. Hmm. Hmm. Czekajcie. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Nie tu. Się przekopać przez ten gąszcz. Tam wcześniej były fajne imiona, ale akurat nie dla niego. To jest jeszcze samiec. Więc muszę znaleźć coś, coś innego dla samca. Czekaj, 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 czekaj. Może coś będzie ciekawego. A dobra, niech będzie propozycja użytkownika Barteczek, czyli nasz Astralo. I niech będzie Asgard. Asgard. Z... Ga... Asgard. No tak jak z poprzednich Pokemonów się nie cieszyłem za bardzo. Swana, też bardzo fajny Pokemon. Ehm, tak, akurat w tym przypadku się cieszę bardzo. Ej. Ktoś mnie chyba ostrzegał, żeby za bardzo nie walczyć z lekarzami i pielęgniarkami. Sandile. Ehm, Decymus. Jedziemy z surfem. Delibird. Um, Naruto. Cztery razy super efektywnie od Axion Power. Okej, udało się. Przy okazji chyba nam wyleczy Pokemony. Tak, och, jak pięknie. Mm, my tu możemy iść na górę, ale podejrzewam... Ze Słany też bym się cieszył. Też jest fajny Pokemon. Podejrzewam, że tutaj coś będzie na końcu. Jest kwiatek. W kwiatku nie ma nic. I Skip Rope tutaj było. A tutaj przez Rock Climba możemy sobie yy, przejść. Tu była Diancie nawet.
Yy. I Yellow Shard. Jest mnóstwo przedmiotów do, do ogarnięcia. Primeape tu był. No, fajna droga ogólnie. U, coś się wydarzyło. Ale nim to <laughs> nastąpi, jeszcze trzeba będzie z Sylveonem na przykład zawalczyć. Niech, o nie, no dobra. Eee, Thunder Punch. Jedziemy z tym śledziem. Nie wiem, kto następny. Zigzagoon. To mamy low kick. Twin Missile. Eee, I low kick. Ciekawe, czy ta pielęgniara, ona za każdym razem będzie chciała walczyć? Nie. Teraz już będzie nam leczyć poki, to bardzo dobrze. Eee, my się przepłyniemy. Tu w wodzie był Embo. Ognisty Pokemon. O. O, tutaj jest przedmiot, ale tego przedmiotu nie zbierzemy, bo Max Potion. Bo musimy mieć Waterfall. Yy. Myślałem, że to jest jakaś hidden grotto. Ej, właśnie, a czy tam wcześniej nie było jakiegoś hidden grotto? Tu nie. Tu nie. Tu jedynie w tych drzewach. Ale też nie. No, hidden grotto by się przydało jeszcze dodatkowo złapać Pokemona. Jeśli jest tu hidden grotto, to dajcie mi znać. Mm, to ja się tu cofnę. Z wielką chęcią się tu cofnę. Phantump tu też był, też jeden z moich ulubieńszych Pokemonów. Um, Gurdurr. Nie no. Fajna droga, naprawdę bardzo fajna droga. Treecko. E, to na pana Treecko mamy pana Szafralo. Mm. I mamy Aerial Ace. Torterra, no to tym bardziej zostajemy. Um, Wing Attack i dziękuję. Ten, ten T M-ik by się przydał, no ale no niestety. Dobra. Rozglądam się... Glalie. Rozglądam się, czy tu czasem naprawdę nie ma jakiegoś hidden grotto, ale, ale nie widzę. Mm. Tu jest wyspa i ja podejrzewam, że ona tak bez powodu, ta wyspa to tutaj nie jest. Tylko coś jest na niej ukryte. Tutaj nugget, widzicie? Zawsze można upchnąć. Tam chyba nic nie ma. Pidgeot. trzydziesty drugi poziom. A ja już chciałem powiedzieć, że chyba przeekspiłem Pokemony. Wcale nie. Yy, wszystko się zgadza. Glaceon. To możemy też dostać w sumie. M- mamy, chciałem powiedzieć low kick, a użyłem Swifta. Low kick. Mm, zwiększa sobie defensywę i to jest trochę ból. Ale ogarniamy, jest moc, jest dobrze.
Zmieńmy sobie może teraz. Niech idzie Nutella. Decymusie. Mm. Take. Um, I byśmy chcieli Expshare. Ok, i tu chyba jest już wejście do miasta. Stanki. No, słabo. Seismitoad. No to tutaj musimy zmienić dla bezpieczeństwa na Dundersztyca. Mamy Razor Leafa. Cztery razy super efektywnie. Świetnie. E, czy tu jest przedmiot ukryty? Nie. E, co my tu mamy? Valoon City Southern Tea. Mm. No idziemy do Valoon. Zdecydowanie idziemy do Valoon City. E, tu, tu była Vibrava. Ojeny. Takie fajne Pokemony. E, pięć Pokeboli. Naprawdę świetna droga. Na tej drodze będzie można dobrze trenować Pokemony. Oj, Dragalge, czyli dosyć rzadki ten Pokemon, skoro um, po tylu Pokemonach, które mi się pojawiły, dopiero teraz go... Carbos. Dopiero teraz go spotkałem, nie? Fletchling. O, też bym się cieszył z Fletchlinga. I Valoon Town. Pytanie, czy tutaj e, będzie można kogoś złapać. Ciekawe. We need to go and check Nemesis Cave. Uh, people might uh, got hurt in the earthquake. Let's move out, team. No dobra. Ja idę się podleczyć. Przy okazji poszukam sobie. Pozwiedzamy sobie to miejsce. Do Nemesis Cave pójdziemy sobie może w następnym odcinku, bo tu już widzę, że zbliżamy się nieuchronnie do końca. Um, więc myślę, że warto będzie... A, nie mamy Blue Shards. Eee, Stone to Shard i shardy to na stony możemy. A, musimy mieć niebieskie shardy, żeby to ogarnąć. Mamy chyba żółte. Z tego co kojarzę. No dobra. Idźmy jeszcze tutaj. Star Piece. Też nie posiadamy chyba Star Piece. Hmm. Tu jest gym. Dobrze wiedzieć. I tu jest chyba Safari Zone, tak?
Eee, co to jest? To jest ciekawe miejsce. Bug Catching Contest will start once uh, the other rangers get back from Nemesis Cave. A widzicie, czyli jak ktoś wróci tam z Nemesis Cave, będziemy mogli wziąć udział tutaj w konteście, w sensie... O, znowu bole. Eee, w konteście tych robaczych Pokemonów. Czyli fajnie. Tu już jest Nemesis Cave, to znaczy no... Ta droga do Nemesis. A on nas nie przepuści, tak? Kłoda. Tak na dobrą sprawę. Trochę szkoda, bo byśmy mogli jeszcze sobie tam złapać Pokemona. I ja sobie zrobię małe zakupy. A mianowicie sprzedajemy nugget. Mm, shardy. Szkoda mi shardów. Bo może rzeczywiście je będziemy mogli wymienić. Hyper Potiony kupię sobie z dziesięć. Niech będzie. Mamy wcześniejszego zakupu jeszcze Super Potiony. Mm, dobra, piątkę sobie zostawię. I idziemy zobaczyć nasze, naszego Drageigla. Ja bym go z chęcią nawet wziął do drużyny. Mm. Zresztą mm, zobaczcie sami, nasz boksik się wypełnia. Mamy Marowaka. E, tak, on ma Lightning Rod, bardzo fajnie. Bone Club, Thunder Punch, Iron Head i Double Edge. Uuu, kochany, ty się em, wydajesz kandydatem do wzięcia do drużyny. I ja o tobie będę myślał bardzo poważnie. No Marta, no nie powala, no. Mm, pff, chlorofil w ogóle, et cetera, et cetera. Coś masz ze sobą, nie masz nic. Eunos, Swarm, um, Protect, Hidden Power, Ghost, Confusion i Gust. No dobra. I nasz Drageagle ze zwiększonym spec atakiem, Adapt Adaptability, czyli boostuje um, boost same type attacks, czyli boostuje ataki tego samego typu. Czyli zapewne to dostaje boosta od e, trujących i od smoczych ruchów, tak? Dobrze rozumiem? Jeśli się mylę, to mnie poprawcie. I ma ze sobą Life Balla, bardzo fajnie. Edge, Camouflage, Poison Tail i Water Pulse. Cieszę się. Cieszę się z tego Pokemona, się cieszę bardzo. Um, A, dobra, może sobie później to ogarnę. Ale no tutaj drugą drużynkę można by było skleić, szczerze wam powiem. Bo jest i Tymbark, jest Fluffy, jest Marowak, jest Dragagel, jest Gothorita, jest Amaura. No, taki drugi zapasowy team mi się tu wytworzył, szczerze wam powiem. Cieszę się z tego powodu bardzo. Dobrze, kochani, podsumowując dzisiejszy odcinek, udało nam się dojść do Valoon Town. Tak się nazywa to miejsce, o którym zapomniałem na samym początku. Po drodze łapiąc kilka Pokemonów, większość słabszych, aczkolwiek Marowak, świetny Pokemon, naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Tak samo Dragagel, też bardzo fajny Pokemon, których się bardzo, bardzo cieszę. Teraz będziemy musieli udać się do Nemesis Cave, w którym zapewne coś się tam będzie działo, jacyś tam rangersi szli, oby nie Power Rangersi. W każdym bądź razie tam nas fabuła poniesie w następnym odcinku, a za ten odcinek serdecznie już wam dziękuję. Dziękuję wam za wszelkie komentarze, subskrypcje i oceny i, i oczywiście jeśli podobał wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarze, jak również zachęcam was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego, zapraszam też na swojego Instagrama. Tymczasem, kochani, ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.